Dzień dobry, baranki. Zobaczmy, co dla Was na nowy tydzień lutego. Barany w lutym, w nowym tygodniu. Co się tutaj obok Was pokazuje? Talia użyta w czytaniu The Halloween Tarot. Co mi tutaj? Piątka buław tutaj się pokazała. Okej. Okay. W samym serduchu zobaczymy, co mamy, co wychodzi naprzeciw dla baranów. Co jest w podstawie, z czego tu wychodzimy. Czuję, że dwie karty tutaj mają być. Co już odchodzi? Co barany mają w głowie, o czym myślą? Co nadchodzi? Znowu czuję, że dwie karty. Zostawiam dwie. Nie wiem, dopytamy. Wasze nastawienie. Energia z zewnątrz. Na, nadzieję, obawy. I rezultat bądź rada. W tle mamy rydwan. Rydwan Wam się pokazał na luty, dobrze pamiętam? Tak czuję, że sprawy ruszają, nabierają jakiegoś rozpędu, ruszają z miejsca. Karta raka, ale ogólnie takie mm, poczucie, że czas przesunąć się do przodu, czas ruszyć. To wygląda jak karawan pogrzebowy akurat. Ale po prostu wyruszamy dalej, wyruszamy w drogę, nie stoimy w miejscu. Bardzo fajnie. A w centrum macie pazia buław. Bardzo, bardzo dobrze. Pazia chochlików. To są chochliki w tej talii. Mm, to jest entuzjazm, to jest chęć działania. Patrzymy w niebo i czujemy tak, to jest moment, kiedy trzeba wyruszyć, kiedy trzeba coś robić, kiedy trzeba spożytkować swoją energię w jakimś fajnym, nadrzędnym celu. Naprzeciw nam wychodzi rycerz buław. No pięknie. Bo tutaj ruszamy z miejsca. Najpierw mamy pazia, później rycerza. Za chwilę król i królowa się jeszcze <laughs> pokażą. Ruszamy z miejsca. Zaczyna się dziać. Chochlik się cieszy, my się cieszymy. Mamy cel, zaczynamy działać. Nie ma sensu stać w miejscu. Bardzo fajna, entuzjastyczna energia. Z czego wychodzimy? O, już wiem. Już wiem chyba. Ósemka nietoperzy, czyli ósemka mieczy. Okowy wszelkie, które na siebie narzucamy. Blokady. One tutaj zaczynają puszczać. My się wyrywamy spod więzów tych blokad. A tu mamy czwórkę denarów, czyli to też taka zamknięta pozycja. Zamykamy się na to, co nasze i nie patrzymy dalej. A tutaj jest moment, kiedy o nie, rozglądamy się, wyruszamy. Nie będziemy stać w miejscu. Super. Co odchodzi? Szóstka buław. Szkoda, że nie nadchodzi. <laughs> To jest bycie na świeczniku z jakiegoś powodu. Mam nadzieję, że z samych dobrych powodów na tym świeczniku jesteście. Natomiast e, szóstka buław mówi o tym, że coś się udaje, że coś zaczyna wychodzić, że, że jest jakiś rezultat i jest dobrze i wygrywamy tutaj w pewnych kwestiach. A co nadchodzi?
O, pięknie, piękne karty. Gwiazda i sześć mieczy. Bardzo dobrze. Odchodzimy od tego, co... od tych... Hmm, tych tutaj, kurczę, za dużo kart. Odchodzimy od tych blokad, wyrywamy się z tego, odpływamy. Idziemy po lepsze. Szczególnie w kwestiach podejścia do życia. I pojawia się gwiazda. Gwiazda mówi o czym? Że nadchodzi dobre, że idziemy w dobrym kierunku, że teraz sprawy zaczynają kształtować się dla nas bardzo korzystnie i ta gwiazda mówi o tym, że nawet jeżeli nie jest łatwo w tym momencie, a myślę, że jest coraz lepiej, to, to jesteśmy na dobrej drodze. Pięknie. Co macie w główce? O czym myślicie? Szóstka kielichów. Trochę nostalgii tu jest, mam wrażenie, ale może też potrzeba, w związku z tym, że jest to w głowie, a nie tutaj, potrzeba nawiązania bliskich relacji, potrzeba cieszenia się z innymi życiem. Ale też to mogą być takie e, odwracanie głowy w przeszłość. Nie musi, ale może. Wasze nastawienie jakie jest? Król nietoperzy. <laughs> Hmm. Mamy dwie karty wodnika, to chciałabym zauważyć. Reszta raczej ogień. E, kochani, to jest karta rozsądna, logiczna, czyli bardzo logicznie podchodzimy do rzeczy, bardzo rozsądnie, e, nie, nie dajemy się ponieść zwykłym emocjom, patrzymy przed siebie i bardzo humanitarnie gdzieś tam podążamy przez to życie. Mm, bo to jest wasze nastawienie, a co z zewnątrz? O proszę, umiarkowanie, spokój. Umiarkowanie tutaj mówi, to jest w ogóle karta strzelca, to chciałabym zauważyć, ale umiarkowanie tutaj mówi o tym, że tworzymy tutaj jakiś eliksir i bardzo ważne jest do wszystkiego dodać do tego w odpowiedniej proporcji każdego składnika, żeby czegoś nie było za dużo, a czegoś za mało, bo będzie wybuch. I właśnie o to tutaj chodzi, o harmonię. Nadzieję, obawy. Aha, cesarz. To jesteście wy, to jest wasza karta. Nadzieja, że wrócicie do siebie najprawdopodobniej, że, że teraz idzie dobry czas dla was i, i że, że uda się zrobić to, co zrobić chcemy. I rezultat mamy co? Pięknie. Rycerz dyni, czyli rycerz monet, czyli sprawy wymagające cierpliwości i pełnego zaangażowania. Cierpliwości Wam może trochę brakować, ale zaangażowanie jest. Myślę, że cierpliwość też się pojawi, kiedy zobaczycie jakieś pierwsze y, świetne rezultaty swoich działań. Więc wiemy, co robić, trzeba to robić i idziecie w dobrym kierunku. I tyle. Pozdrawiam Was serdecznie.